Witam wszystkich. Moje nazwisko Tomasz Rudnicki. Jestem masażystą Elany Toruń, w której jestem już od 12 lat. Zostałem tutaj nominowany do tego programu przez Roberta Kłosa. Minęło trochę czasu, a jestem na miejscu i czekam na wezwanie. Zobaczymy, co tutaj mamy. O. Mamy tejpy. Generalnie rzecz polega na tym, że tejp to taka taśma, którą przylepiamy na różną część ciała człowieka. Właściwie jest, można powiedzieć, że wszędobylska, o różnych kształtach, w zależności tutaj od stopnia urazu i z czym mamy do czynienia. Jest to taśma, która przede wszystkim powoduje redukcję bólu i pomaga w mikrokrążeniu. Przede wszystkim usuwa jakieś tam napięcia mięśniowe, wzmacnia mięśnie, które potrzebują właśnie takiej pomocy. Sportowcy bardzo często korzystają z takiej możliwości, dlatego że no, wydatnie pomaga to w osiąganiu nie tylko wyników, ale także pomaga jak gdyby w przezwyciężeniu jakichś mikrourazów, które znajdują się, mogą dopaść zawodnika. Konkretnie tutaj w naszym przypadku piłkarza. Stosowane jest tutaj często i no jest to nieubłagalną jak gdyby częścią życia sportowca i jego treningu. Okienko. Tak?
No co to jest okienko?
No to jest okienko. Kiedyś była taka piosenka, wszystkie panny do okienka, czy albo coś takiego, bo chyba pomyliłem, no ale wszyscy wiemy, że chodzi o dziewczynę. Okienko, no to mówimy w żargonie piłkarskim, mówimy, że ktoś strzelił w same okienko albo w pajęczynę, czyli w sam narożnik spojenia poprzeczki i słupka, nieważne czy lewego, czy prawego. Osobiście znam kilku takich piłkarzy, którzy też występowali w Elanie, którzy te okienka zaliczali.
Kogo najmilej pan wspomina z tych?
No najmilej wspominam Adama Młodzieniaka, który był specjalistą od tego rodzaju właśnie, tych specjalnych okienek. Aczkolwiek no, na tym etapie również widzę, że mamy tutaj obecny potencjał, którzy też myślę, że będą trafiali w te okienka. Aha. <laughs> Mamy tutaj, jak widzę, maser, tak? <laughs> Co ja mam powiedzieć? Generalnie wśród piłkarzy przyjęło się, że mówią maser, ale no maser Jeżeli ma być tak szczery, to jego zawód jest raczej w rzeźni, aniżeli tutaj przy piłkarzach. Na mnie zawodnicy mówią albo Masi, albo fizjo, albo po prostu panie Tomku. Ale aczkolwiek jeżeli powiedzą tak, ja się nie obrażam, w ogóle nie przywiązuję do tego wagi. Taka jest nasza rola, taka jest moja funkcja tutaj w tym zespole i tyle na ten temat. No. <laughs> Plaster. No, w żargonie piłkarskim oznacza to przede wszystkim osobę, zawodnika, blisko zawodnika, proszę mnie <laughs> źle nie zrozumieć, ale plaster dosłownie słowa tego znaczenia. Chodzi o to, że zawodnik X ma zadanie przykleić się i pilnować przez 90 bądź więcej minut na boisku, aby uniemożliwić pełnienia mu zadaniowych funkcji, które przeciwny trener narzucił. Oddychać rękawami. No, często się tak zdarza, że zespół nieprzygotowany w okresie zimowym wytrzymuje walkę boiskową jak równy równym przez 70 minut. Natomiast te 20 minut, przez te 20-15 minut brakuje już oddechu i mówi się w żargonie piłkarskim, że przeciwnik oddycha rękawami, czas na nas, aby pokazać, kto jest lepiej fizycznie przygotowany i wtedy właśnie gro bramek, 70% bramek właśnie od 75 minuty najczęściej pada do siatki przeciwnika. Dać piłkę na zapalenie płuc. No tak, często jest tak, że bywa, że ktoś rzuci taką piłkę pomocnikowi gdzieś w sektor, nazwie to chorągiewki, da piłkę na zapalenie płuc, czyli taką, którą praktycznie jest nie do dojścia, a niektórzy albo dochodzą, albo po prostu nie tracą, ale mówi się często, że nie dawaj takiej piłki, skróć to podanie, wybierz inne rozwiązanie, a nie taka, bo nie chodzi o to, żeby biegać, tylko żeby grać piłkę i żeby to cieszyło oka kibica. Będzie to Michał Steinke, który niebawem w waszym programie. Dziękuję za uwagę. To wszystko. Korzystając z okazji serdecznie zapraszam kibiców, sympatyków, a także przedstawicieli Urzędu Miasta, szkoleniowców, trenerów innych drużyn na mecz, który odbędzie się w sobotę, to jest 6 o godzinie 17. Na stadion Bema. Myślę, że mecz ten dostarczy wiele emocji i miejmy nadzieję wygraną Elanę.